Mamy dość nie wystarczy, bo po tym mamy dość trzeba też sobie powiedzieć, idziemy, żeby wygrać. Dobro nie musi być słabsze od zła. Skorumpowana władza udławi się tymi pieniędzmi, tymi podsłuchami, służbami, tą rządową szczujnią. Udławią się tym w sensie symbolicznym i przegrają właśnie dlatego, że zło wtedy, kiedy dobrzy ludzie mówią nie, nie zgadzamy się, idziemy do zwycięstwa, to zło nie ma wtedy żadnych szans. Jak ja to też mówiłem parę miesięcy temu, to niektórzy się tak w głowę stukali, mówię, no kaznodzieja przyjechał, no będzie nam tu takie bajki dla dzieci opowiadał, że dobro jest silniejsze od zła, bo doświadczenie niektórych w ostatnich latach mówiło im zupełnie co innego, że dobro jest bezsilne, że ludzie padali ofiarą arogancji tej władzy, pogardy, tracili miejsca pracy. Niektórzy wyjeżdżali. W czasie pandemii zobaczcie, ile dziesiątek tysięcy ludzi umarło z powodu niepotrzebnie, z powodu niekompetencji i korupcji tej